Dzień dobry wszystkim, nazywam się Oleksandr Yeroshkin i dziś będziemy analizować kolejną grę, tym razem pomiędzy Wojtkiem oraz Szymonem, gdzie Wojtek gra czarnym i wygrywa pod rezygnację. Jest to gra z sezonu 34 w internetowej Lidze Go. Zatem przejdźmy do samej gry. Jak widzimy, gra była dosyć krótka, ale naprawdę warto uwagi niektóre ruchy, stąd wziąłem tą grę dzisiaj do analizy. Także zobaczymy, ten początek jest dosyć ciekawy. No a tutaj z wykresu widzimy, że po uzyskaniu aż takiej przewagi było jasne, że gra się skończy, już nie było jak wrócić do gry. Bielemu także było jasne. Ale zobaczmy od samego początku. To znaczy pierwsze te joseki. Ciekawe, że tutaj biały zagrał tak. Można oczywiście grać tak, bo jest to jeden z naturalnych ruchów. Często, często podchodzą tu, ale często też podchodzą do najsłabszego narożnika, także też to jest możliwe. Jeżeli popatrzymy dalej, no to czarny naturalnie nie odpowiada, gra w innym miejscu, rozgrywamy pierwsze joseki, no i tutaj biały wskazuje nam, że będzie prawdopodobnie na wpływy grać, no bo zagraliśmy nie takie joseki, a akurat takie, także jasne, że tutaj zaraz gdzieś pojawi się kamień. I ja oczekiwałem na ten, ale białe postanowili zagrać inaczej i moim zdaniem to jest troszeczkę pewnego rodzaju błąd. Dlaczego? Bo to już zaprasza zagrać tutaj gdzieś czarnemu, albo troszeczkę to zignorować i powiedzmy podejść do tej ściany. Stąd ja by chciałbym nieco po pierwsze bliżej swoich wpływów i troszeczkę wyżej. Chcemy zabrać więcej terenu, bo mamy powiedzmy wpływ, spieniężyliśmy to, a oddaliśmy jakieś tam punkty przeciwniku. Także wyżej tutaj grajmy. To jak najbardziej taki bardzo naturalny ruch, naturalny odskok i trochę moim zdaniem w złym kierunku, bo wydaje mi się, że trzeba od tej strony. Dlaczego? Bo atakujemy wciąż. Ten ruch jednak nie atakuje. A tym ruchem, jeżeli zagramy, no to tak naprawdę zmuszamy czarnego jakoś tutaj zagrać. Albo jakieś takie, albo takie przeciepienie, ale można naturalnie też skoczyć. I wtedy możemy tutaj zagrać. Oczywiście możemy również podejść do kolejnego otwartego narożnika, na przykład tutaj, czy tam tutaj. A można tutaj znaleźć jakiś ruch, na przykład taki prawdopodobnie. Także moim zdaniem ten ruch atakuje, tak powiedzmy, trzyma tą inicjatywę. Ten ruch nie. I tutaj czarny, mojemu zdziwieniu, po prostu zagrał tutaj i tak jakby dał białym atakować dalej. I trzeba tutaj grać, bo tym bardziej, że mamy ten kamień. To jest nasz teren, nasz wpływ, Nasze kamienie to tutaj my rządzimy. Także trochę zdziwiło mi też, że biały zignorował to, bo naprawdę swoje było duże. No i tutaj tak samo dla czarnego. Czarnym opłaca się gdzieś tutaj zagrać, bo tak de facto ten wpływ za chwilę może być słabą grupą. I czemu nie wzmocnić siebie i nie zaatakować przeciwnika? Według mnie to jest dosyć ważne. Także na to chciałem akurat w tej sytuacji zwrócić uwagę. I tak naprawdę teraz jak widzimy, po prostu obydwaj gracze zapomnieli o tym, zrobili wymianę i grają w innym miejscu. I nie wiem, czy to jest aż takie dobre, bo tutaj naprawdę stoi ważne ruchy i za białych, i za czarnych, i tam trzeba skupić było uwagę. A jeżeli popatrzeć z perspektywy innej, no na pewno nie ten ruch. Za czarnych, ja by za czarnych, jeżeli tutaj chcemy jakiś wpływ na zbudować, no to może tak, ale ja bym patrzyłem w kierunku takim. Zabrać po prostu stabilny teren i tyle. Jeżeli już nie patrzeć tutaj, najwyżej też można tam jakoś wzmacniać te kamienie w inny sposób, nie wiem, jakieś takie nawet przyczepienia, albo tu zagrać, tak? Taki boks stworzyć i zgaszać wpływy tego narożnika. A tutaj jakoś tak trochę nie kleje się mi ten ruch, naprawdę. Nie podoba mi się i stąd trochę zdziwił mnie podczas tego, jak oglądałem pierwszy raz. Jeżeli patrzymy na inwazję tutaj w tym miejscu, no to prawdopodobnie taka najprostsza, albo tu, albo tu wyskoczymy. Pomijając już to, też możemy zagrać tu. I też możemy zagrać tak. To też jest ok. Także wydaje mi się, może jeżeli tak, to może troszeczkę dalej. Jednak przestrzeni tutaj nie brakuje, a jak nas spincerują, no to możemy również zrobić skok. Także i trochę dalej od tych trzech kamieni. Oni dosyć dobrze stoją, także moim zdaniem można nawet było białych spincerować, ale może Sansana nie chcieliśmy oddawać, także tutaj też taki trochę naturalny ruch. Ryzykowny ruch białego, bo ta grupa żyje. Ona nie musi dodawać jakiś dodatkowy kamień. Mi się wydaje, że po prostu tutaj trzeba zagrać, wydłużyć się, a dalej będziemy planować. A tutaj tak trochę nie wydłużyliśmy i takie zaproszenia na pocięcie, no czarnej z pewnością będzie przyjmować. No i no tutaj widać, że są jakieś bezpieczniejsze ruchy, ale ten ruch moim zdaniem też jest ok. Taki bardzo kształtowo, po prostu też oddajemy dużo. I to jest akurat clue tego problemu, że kształty kształtami, ale oddajemy dużo, dużo terenu. Tutaj oczywiście teren jest ważniejszy, plus połączenia. Zamiast tego trochę nie rozumiem, co to robi, bo i tak biały jest połączony. Tak jakby zagraliśmy, może nie pas, ale super mały ruch. Także w tym przypadku tak lub tak. Ja w ogóle patrzyłem na ten ruch. Ciekawe, że on jest słabszy niż ten. Ten jest według mnie tak trochę naturalny. <laughs> Pod względem cięcia i tak dalej, po prostu jest łatwiejszy. No ale okej.
Tutaj zagraliśmy, no i pozwoliło to białym jeszcze wzmocnić się po lewej stronie. Także tak jakby trochę biały wyszedł z tego bardzo dobrze, moim zdaniem, i teraz biały walczy. Jedyny błąd, który zrobiliśmy, to zagraliśmy tak, kiedy po prostu czarny nas zabrał, tak? Tutaj nie ma problemów i tyle. I jeżeli tak szybko przewinąć, to widać, że po prostu czarny zdobywa coraz więcej oddechu, a biały tych oddechów ma naprawdę mało. Stąd słabo. I tutaj jedyna rzecz, która by uratowała to wszystko, to coś takiego, tak? Nie patrzeć na te dwa kamienia. Jest w porządku, my tutaj przebiliśmy trochę terenu. I tutaj tak naprawdę jak AI nam pokazuje, ale może ja wystawię to samodzielnie, <laughs> żeby nie przeszkadzało nam w analizie te powiedzmy dodatkowe rzeczy. To znaczy dajmy tutaj dodatkowe sekwencje od AI-u. Także jeżeli tutaj popatrzymy, no to byłoby coś takiego. I najprawdopodobniej zagraliśmy tu, czarny by zagrał tu, my zagraliśmy by połączenia i czarny możliwe, że nas tutaj by ciął, a my go prawdopodobnie w taki o sposób też by cięli. No i tutaj wyszłoby tak, że my mamy dosyć dobrą pozycję. Może są jakieś tam wady, może są jakieś problemy, ale z grubsza, jeżeli tam czarny tu, my zagramy tu. Oczywiście czarny może począć, ale my też możemy bronić się. Także no jest jakaś perspektywa walczenia i wciąż moim zdaniem gra jest dosyć równa. Może czarny teraz ma bardziej komfortowe warunki, ze względu nawet na to, że tutaj nie wiadomo jeszcze co po takim ruchu robić, co tutaj z tym cięciem, tutaj jest też osłabione trochę kamienie, ale wciąż gra się toczy, tak? A niestety tak trochę all in biały zagrał i moim zdaniem czasu nie brakowało. Tutaj trzeba było po prostu policzyć i no niestety biały zagrał, a może wyjdzie i no nie wyszło, tak? I po prostu nie wyszło i gra się skończyła. Także ciekawe, ciekawe warianty tutaj były, ciekawe, ciekawe podejście, ciekawe kształty, dosyć fajnie zagraliśmy, ale tak trochę ryzykownie. Może warto by było nawet zagrać, może nie ten, ale chociażby po prostu ten, taki spokojniejszy, chociaż ten gorszy sam w sobie, ale spokojniejszy, tak? Może nie warto było tu, a jednak atakować. Także o to mi chodzi, że jeżeli zmieścimy tutaj nasz fokus uwagi na lewą bandę i my będziemy atakować, a nie nas będą atakować, to gra by mogła się potoczyć inaczej. Także nie zawsze tam trzeba inwadować, gdzie jest otwarte takie przestrzenie, bo też możemy atakować na naszym terenie, tak? Będzie łatwiej. Także taka była moja analiza tej gry. Także jeżeli wciąż macie pytania, zadajcie ich proszę w komentarzach, ja wam z chęcią odpowiem. No i jak zwykle też zapraszam was do oglądania kolejnych review.